Mr. Chuckle Teeth, we all love you so. Stay with us forever and never let us go. Mr. Chuckle Teeth, it's time to say farewell.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LOFT, a to jest kolejny gameplay z gry The Hunter Call of the Wild. W ostatnim odcinku dostaliśmy się do tego tutaj oto schroniska nad brzegiem jakiegoś jeziorka, tylko nie wiem, jak ono się nazywa, to jezioro. I wykonaliśmy misję dla strażniczki Caroliny Vargas. Mieliśmy po prostu dostarczyć mięso Axis Chitala do tutaj oto tej szopy. No mięso już znikło, nie wiem czemu, no ale to nieważne. A teraz mamy iść z jakimiś atrapami kaczek do tego tutaj oto punktu i rozstawić te atrapy, żeby zleciały się jakieś tam kaczuszki, a myśliwi mieli jakąś dobrą zabawę i mieli do czego strzelać. No, jak to nawet dobrze powiedziałem, przydałoby się gości rozerwać po przybyciu kaczki. No i dobra, no to cóż. Mam tylko dużą nadzieję, że nie będę musiał polować na kaczki, bo z kaczkami nie mam zbyt dobrych wspomnień. No po prostu kiepsko mi idzie z nimi. Z w ogóle odstrzeleniem czegokolwiek latającego, no bo tragedia, mówiąc w skrócie. No ale dobra, nie ma co tam dużo mówić, tylko wybieramy się w drogę, bo droga do celu daleka, ponad 700 kilometrów. A tu mamy jakiś trop. Pewnie jakiś Axis Chitala albo jakaś antylopa indyjska. Zaraz zobaczmy. Axis Chital, tak. A zerknę tam przez dalmierz. Może... O, dalmierz, gdzie jest dalmierz? A ja wziąłem eliminator zapachu. No kurde, wiecie co, ale gęste te lasy, naprawdę. W tej Ameryce Południowej. Nie, pewnie już dawno zwiała. Dobra. Jedziemy na razie w tym rejonie. Ten rejon. No i też chciałbym sprawdzić, jak nam się spisze ten nasz sztucer, bo to jest sztucer rodem z Dzikiego Zachodu. Niejaki, o właśnie ten, Winchester czy coś takiego. Whitlock. No zasięg, zobaczmy. Solokhin oczywiście na pozycji drugiej, na pozycji trzeciej typowa dwururka.
Tylko zobaczcie, jakie mam pociski. Zaraz. Te pociski do Solokhina mają 150 metrów zasięgu, a te mają... Kurczę. Zobaczcie, połowę mniej. No zobaczymy, no te najmniej 50, ale te 75 metrów. No powiem wam szczerze, ciężko będzie chyba upolować cokolwiek z tego sztucera. No klasyk. No ale zobaczymy, dobra. Idziemy tam do tego jeziora. Póki co nic się nie dzieje. Wiecie co, żeby nie zanudzać, to ja zaraz do was się odezwę. Jestem z powrotem i chciałem wam coś pokazać. Zobaczcie. Mulak czarnoogonowy. Ja nie mogę. No jeszcze tyle nie widziałem. To jest po prostu normalnie stado mulaków czarnoogonowych. Tylko tutaj będziemy mieli problem, bo ja chciałbym testować ten sztucer, no ale on nie ma takiego zasięgu, więc pozostaje mi tylko i wyłącznie Solokhin. Ale ja mam wabik na mulaki. Chciałbym, żeby troszeczkę podeszły bliżej. Zaraz, mulak czarnoogonowy. To jest mulak czarnoogonowy, czyli zaraz użyjmy piszczałki. Zobaczcie. Kurczę, strasznie dużo, dobra. Tylko żebym ja miał dobrą pozycję do strzału, to może przejdę się co tak? Pomrukuję, zaraz. Chyba idą w moją stronę, jak się nie mylę, albo uciekają, zaraz. Nie no, idą. Super. Niech podejdą bliżej. Póki co są niczego nieświadome. Ja jestem w pozycji leżącej. O, i tutaj jeszcze idzie. Ale to kurczę są same samiczki. No ale to nic. Tylko jak zaczną tak szybko biec do mnie.
Wiecie co? Chyba zaczniemy strzelać, no nie ma co tutaj czekać. Tylko chciałbym użyć właśnie tego sztucera. No spróbujemy, no raz kozie śmierć. Znaczy raczej dla nich, tak? Wiecie co? Masakra. Ten sztucer. Bo kurczę, on nie ma w ogóle zasięgu. Poczekajcie, wezmę solo kina, no chyba jedną tylko upolowałem. No powiem wam szczerze, że nie popisałem się fajn. Raczej palm. Tylko zazwyczaj tak bywa, że zwierzęta po chwili tutaj mogą do nas wrócić, więc może troszeczkę poczekam. Może wrócą z powrotem. Póki co odezwę się za chwilę, troszeczkę... O, jeszcze tam się odzywają, ostrzegają. Wrócę do was za chwileczkę. Jestem z powrotem, no zwierzaki wróciły, tylko poszły troszeczkę w inną stronę, ja wam zaraz pokażę. Nie wróciły na to swoje miejsce, co były, tylko tutaj sobie odpoczywają. Ja mam taki pomysł, że może bym podeszedł pod tą ambonę myśliwską do wybudowania, którą mamy i może by mi się udało wybudować i byśmy mieli idealną pozycję do strzału. Na pewno nie będę używał tego sztucera, co mieliśmy na pierwszym miejscu z Dzikiego Zachodu. Winchester się nie nadaje, jest taki odrzut, że nie jestem w stanie później z powrotem celownika ustawić w pozycji początkowej, więc no bez sens. Tym Winchesterem nie poszaleję, ale poczekajcie, może mam ten celownik, tą lunetkę 4, zaraz, 32. Czekajcie, 42 to mamy tutaj 30. A może założę tą większą? Dobra, spróbujemy. Ale zobaczcie, zaś nie wziąłem amunicji. Kurczę, zapomniałem, no nic. A to jest jakaś... No dobra, spróbujemy tutaj postrzelać.
Będę chciał... Tyle ich jest, że nie jestem w stanie wycelować, żeby to je zwolniły. O właśnie. No celuj. Jezu, zobaczcie. Masakra jakaś. A tu? Jedna kulka, super. Nie mam pytań. O, jakiś bóg. No i dobra, chyba to będzie na tyle. Dobra, wybudowaliśmy sobie ambonę, postrzelaliśmy. Tylko jak teraz z tego wyjść? Zaraz, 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 tutaj chyba. Kurczę, w pułapce. Myślałem, że jestem w pułapce. Aha, takim wysokim... Wysoka ta ambona. Myślałem, że będzie bardziej tak jakoś leżeć, czy coś takiego. Znaczy leżeć. Nie będzie na wzniesieniu, tylko a to okazuje się, że jest na wzniesieniu. Dobra, ale idziemy po tą upolowaną zwierzynkę, która tam...
I've asked a young lady named Beatriz Cabrera to lead this hunting party. Beatriz is a gaucha, born and raised on the land, tougher than most men, and the apple of my nephew Vicente's eye. I taught Beatriz to shoot myself, so the party will be in good hands. In case she needs anything, I gave her your number. If she reaches out, help her if you have the time.
No dobra, pierwsza zdobycz. Srebro, super. Solokhina, więc może być. Okej, zatwierdzamy. Solokhina można strzelać do tych jeleni. Tu oddałem przed chwilą jeszcze kolejny strzał. Teraz wyszukać te zwierzęta to będzie kurczę ciężko. O, tu jest druga zdobycz. Podejrzewam, że też Solokhin. Tak, przepraszam, strzelałem do mulaka czarnoogonowego, nie do jelenia szlachetnego. Dobra. Jest coś jeszcze? Zaraz, a tam? Coś mi mignęło. Nie, złudzenie.
Dobra, może uda nam się znaleźć resztę tych mlaków, do których strzeliłem. Mamy kolejnego chyba. Nie, zobaczcie, no kłoda. Ja myślałem, że kolejny. Tylko gdzie one poszły? Mam tutaj jeszcze jeden pocisk do Solokhina, więc chyba oddam strzał. Dobra, udało się. Solokhin pusty. Został mi tylko ten, Winchester. No dobra, będzie ciężko. Naprawdę będzie ciężko. O, mamy kolejnego mulaka. Trafienie w organ żywotny. W końcu, bo bardzo rzadko udaje mi się trafić organ żywotny. No Solokhin. Świetny strzał. Zatwierdzamy. I idziemy dalej.
Lago Peron is just ahead.
No i tu mamy te rozstawić te kaczki, jakieś atrapy. Dobra, jestem prawie na miejscu. Zaraz, a tam co? Kurczę, masakra. A tam chyba się odezwała puma, tylko nie wiem. Dalej biegnie, nie, no kurde, pancerny. Zaraz, zaraz. Jak mamy rozstawić te atrapy? A jest.
I trust you place those in a natural grouping. Thank you.
No fajnie wyglądają, zobaczcie.
Now we have an urgent problem. The fan belt on the generator that powers the lodge site is busted. Perhaps it was sabotaged by an energy salesman. I'll worry about that. You worry about getting the power back on so the crew can continue working.
Unfortunately, we are a long way from the nearest hardware store, but as we say, lo atamos con alambre, you know, improvise, like MacGyver.
Oho.
Try salvaging a fan belt from the site marked on your Hunter Mate. That's an old excavator left behind by a mining operation decades ago.
Mam kombinować i improwizować jak MacGyver. Dobra. No tego jeszcze nie miałem. A akurat idziemy w kierunku, w którym właśnie uciekał przed nami mulak, więc misja jest po drodze, można tak powiedzieć, tylko kawał drogi na pewno. Tu co? Dobra, on tutaj niedaleko powinien już być. I pasuje też udać się do jakiegoś schroniska, żeby uzupełnić zapasy i zmienić sztucer. Bo tym sztucerem na pewno nie będę polował. Ciężko go opanować. Słaby jak cholera, a odrzut kurde prosto w niebo. Gdzie są te tropy, kurcze? No, bardzo małe. Dobra, mam. A tam? Zobaczcie. Headshot chyba. Trafiłem. Ciekawe, czy to jest ten, do którego tak strzelałem kilka razy. Zaraz zobaczymy. No nie. Zobaczcie. Winchester, Winchester. Amunicja odpowiednia, no ale kurczę. Zwierzątko się męczyło troszkę. Nawet nie troszkę, tylko dość bardzo, nawet bardzo. Dobra. Idziemy po to kolejne upolowane zwierzę. Zobaczmy tego mulaka. O, headshot. No i przy okazji uszkodziłem poroże. Ciało, szczęka, mózg. A celowałem bardziej, można powiedzieć, tutaj, no ale trudno, zatwierdzamy. Dobra, kilometr drogi przed nami, jeszcze tam zobaczę, czy coś się tam nie czai gdzieś. Bo słyszałem pumę. A chciałbym kociaka upolować. Czemu by nie? Jakieś pazurki jako trofeum, czy ząbki.
A tymczasem idziemy naprawić generator. Wiecie co, ja odezwę się do was za chwileczkę, ja będę bardzo blisko.
Where I plan to build the lodge, but my nephew convinced me to select a more central location. He was right, I think, but it's more difficult to get supplies to the middle of the reserve. Case in point, now.
Dobra, jestem prawie na miejscu. Przeszedłem kawał, kawał naprawdę drogi. Niestety standard, żadnych tropów, żadnych śladów, żadnych odzewek zwierząt, nic a nic. No trudno. Jakieś bagna są. O kurczę. Tego się nie spodziewałem. W sensie tych bagien.
You should see the excavator soon. I could have it removed, but there's something I like about it. It represents the failures of those who would have destroyed this place, had Fernando and I not rescued it from them. Pelotudos. Their loss is our gain. See if you can salvage an appropriate fan belt.
Mamy porzuconą kopareczkę. Weź pasek klinowy. Dobra.
You got the belt? Re buena. Vamos. Back to the lodge.
Tylko podejrzewam, że w rzeczywistości ten pasek to już jest tak zniszczony, że masakra. W rzeczywistości, powtarzam. A teraz gdzie? Ej, słuchajcie, coś tutaj... Co mi tak cały czas tutaj pomrukuje? No nie mogę wyjść, żeby zobaczyć. Zobaczę tylko przez dalmierz. Dobra, nic tutaj nie ma takiego ciekawego. Ale bardzo dużo mamy punktów doświadczenia z tych misji, no ale tak, kurczę, no misje póki co są na razie łatwe, więc iść od punktu A do punktu B. No i musimy wrócić do domku.
Możemy użyć podróży błyskawicznej, ale ja też bym chciał tutaj dostać się do tego punktu obserwacyjnego, bo jestem bardzo blisko, bo jeżeli bym dotarł tu, później tu, no to kurczę, no to trochę byłoby niefajnie. Wiecie co? Ile jest? 22 minuty drogi w grze, że tak powiem, i kilometr 13. Zaznaczam sobie to miejsce i odblokuję przy okazji może jakieś schronisko, tak na szybko. Więc dobra, idziemy tam, zaraz nie tam. Tam, kilometr 18. No jest trochę drogi, no ale trudno. Ja się może odezwę za chwilę, bo byśmy się... Raczej was bym zanudził. Do usłyszenia za moment. Zobaczcie, co my tam mamy. No nie wierzę. Co to takiego, bawoły? Nie, wół domowy. Ty, Azara. A gdzie on leci? Nie mówcie mi, że on chciał mnie po prostu zaatakować. No nie, znowu. O co im chodzi? No to chyba będzie zaraz po mnie. To jest jakaś kpina, czy co? Kończy mi się ammo. No i pięknie. Zaszalałem, moi drodzy. Zginąłem. Niestety. Nie wierzę. No trudno, zdarza się. Nie wziąłem zbytnio ammo i tak to się skończyło. Aha, zobaczcie na to. <laughs> W powietrzu pociski. No i cóż, moi drodzy, myślę, że trzeba zakończyć to polowanko. Zginąłem od niejakiego woła domowego czy coś takiego. Polowanie można uznać za całkiem udane, bo ustrzeliłem kilka mulaków. No i oczywiście można też pogratulować tym wołom domowym, że mnie też upolowały i zabiły. No trudno się mówi. Nie przygotowałem się zbytnio na te polowanie, nie byłem przygotowany do takiego czegoś, przecież ja nawet do nich nie oddałem strzału, nie sprowokowałem ich, a mimo to zostałem zaatakowany i zabity. No nic, moi drodzy, jeżeli wam się ten odcinek podobał, to dajcie łapkę w górę, do zobaczenia, a jeśli nie, to łapkę w dół. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Odpłacimy się tym wołom, zobaczycie.